Witamy w rozmowach w toku. Dzisiaj porozmawiamy o zombie, czyli o mniejszości narodowej w Polsce. Naszym gościem jest Rysio. Witamy Cię, Rysio. Witam. Opowiedz nam o swoim narodzie. My zombie jesteśmy bardzo ciekawym acz normalnym narodem i wykonujemy ludzkie zajęcia, proszę spojrzeć. Lubimy uprawiać sporty. Krzysio łap falę. Wielu z nas pracuje w drogowce. Bardzo chętnie uczestniczymy w zawodach wschodnich sztukowalki. Zobaczcie Państwo. Ojojoj. Interesujemy się sztuką. Cięcie. Wojtosio, łaskawie zjedz pana. Jednak w Polsce nie jesteśmy zbyt lubiani. Bardzo dziękuję Ci, Rysio, wzruszająca opowieść. Jeśli Wam też się podobała, możecie przeznaczyć 1% podatku dochodowego organizacji. Zombie to też człowiek, nawet jeśli jest zakrwawiony i się ślini. Do zobaczenia za tydzień.